Do dwóch przypadków używania Pegasusa, tak? Wiemy też, że tych przypadków było X i to nie była mała liczba. Do, w jakiej części tych spraw pan, jaką częścią interesował się pan osobiście i czy był jakiś klucz, według którego pan się jakąś sprawą interesował, czy też nie? Jakby tak w procentach to określić.
Czy nie podzielę opinii pani poseł, że to była wielka ilość spraw, wbrew takiemu wrażeniu, które było.
Nie, ale, ale ja nie mówię, czy wielka, ja się pytam, jak, aha, generalnie, tak, do, rozumiem.
Ja rozumiem, ale pani wyraziła tego rodzaju opinię, więc proszę pozwolić, że też jakby do tego się odniosę.
Dobrze.
Nie podzielam tej oceny. Uważam, że to była stosunkowo niewielka liczba spraw, biorąc pod uwagę skalę państwa.
Zna pan tę liczbę? Zna pan tę liczbę?
Nieco ponad pięćset przypadków na przestrzeni około pięciu lat. To rocznie średnio wychodzi nieco ponad sto przypadków na czterdziestomilionowe państwo.
Dobrze.
Naprawdę to nie jest wiele tego rodzaju wydarzeń, które były spowodowane też inicjowaniem tego rodzaju środków operacyjnych. Natomiast przy okazji, przy okazji, przy okazji analizowania śledztw, jakichś konkretnych śledztw, dowiadywałem się.
Jaką częścią? Jaka część? No tak, no nie wiem, no jest te pięćset plus spraw.
Przy okazji, przy okazji analizowania jakichś śledztw, jako prokurator generalny byłem informowany o ważnych postępowaniach i przy takich okazjach dowiadywałem się czasami post factum.
Mhm. Mhm.